Niunia. Niuniuś. No co niuniuś, tatusia? Siema, siema. Moment, moment. Siema, siema. Dzisiaj nie jest siema. Dziś z Dzidzią jesteśmy na spacerku. Dzisiaj z Dzidzią jesteśmy na spacerku. No i tak wam powiem, dzisiaj normalnie chujnia. Ostatni dzień dzisiaj zostało mi. Takiej małej wolności. No w sumie półtora dnia, dzisiaj i jutro. Masakra normalnie. Przejebane jak w ruskim czołgu. Ale z Dzidzią na spacerku dzisiaj. Niuniuś. Kizia mizia taty. Niuniuś. No tak, no pewnie, że tak. Co ty tam masz? Idziemy dalej? Idziemy, tak? Dobra. To idziemy, idziemy, tak? Co, Niuniuś? Nie chcę, nie chcę, tak? Nie chcę latać. Tatuś ci pomoże, patrzcie. Ding, ding, ding. No teraz ty. Brum, brum, brum. Pip, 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 pip. No i właśnie, tak to kurwa jest. Szkoda mi, no smutno mi trochę, szczerze wam powiem, kurwa. Się rozstawać z dziewczynami. No ale mus to mus, no trzeba. Nie moja wina. Takie życie. No tak w Polsce kurwa jest, no ty kurwa. Dzisiaj sobie jeszcze wypiję. Dzisiaj 29 wyniosimy. 30. Ja, 29 to 30. No ale nie będę was nudził. Dobra, to co? Siema, siema, siema. Niuniuś, niuniuś, niunia, Lea. Pożegnaj się. Zrób. Zrób, pa, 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 pa. O.